Ale ja muszę po wewnętrznej to robić, kurwa. No tu te kurwy jadą tą zewnętrzną, no kto mi to daje taki...
Case Drop E U. Halloween to u nas Halloween! Wygrywaj najlepsze skiny i bój się mega promocji nawet do siedemdziesiąt procent taniej. Ulepsz wygrane skiny i pomnóż ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach. Odbieraj dzienny bonus i wypłacaj skiny natychmiastowo. Case Drop E U. Nie możesz tego przegapić.
A tu mamy to chłodzenie takie. Tak. O! Widzisz? Tu mamy to. Spokojnie, kurwa, to jest taki refleks sensowy, że... Jestem, kurwa, gotowy na mafię.
O, jest mój Don Grande, kurwa, zajebiście. O to walczyłem, kurwa, na tą grę. O to walczyłem i mam. Tak.
Muszę mieć, muszę mieć do tyłu kamerę, bo jest dramat.
Ale się ładnie tulicie, Łukasz z Mateuszkiem.
Grzeczniej tam!
Widać, że się przyjaźni.
Tomek! Zajebgowski dzbanie!
Krzychu! Kadetem teraz!
Krzychu!
Wypierdalaj!
Się tam wykurwi.
O kurwa!
No ty przyjebany kurwa! Tu wypierdol mu z baniaka. Kurwa Łutu, no miałeś jedno zadanie. Jak ty się Weiser przed... Kurwa, co to jest? Ja pierdolę.
O kurwa, lecę. Łutu, spokojnie, ja my nie mamy zwady póki co. Chyba.
Nice, Mati.
Żryj grunt, Simon!
Mateusz, przepuść tam, Tomek z tyłu jest, Tomek z tyłu jest.
A żeby ci to...
Lecę! Latam! Oprócz mnie
Mateusza się nie bał.
Chciałem być pokojowy.
Ja też chciałem, ale nie dało rady, nie?
Znowu? Ta, to był Pago.
Can be short.
Yeah. One more.
One more con.
There's that.
Uh, maybe...
No, con out! Two in con, two in con, two in con.
Ladder, ladder.
G X con and ladder.
What's
Co to za runda?
Uwaga dolne, proszę pod dolne.
Ale go zgasił.
Kurwa, ale to poszedł strzał.
I feel like we're in danger. There's something very off about this place.
Yeah, się rozgadałeś, zaraz pójdę stąd i, i znowu ci przerwę.
<laughs> Widzę, jak podsłuchujesz tam, kurde, takie gumowe ucho tutaj nastawia.
You need to stay calm and positive. Panicking won't help anyone, and I, for one, have no intention of spending any longer out here than is absolutely necessary.
Jak to wygląda?
Appreciate you checking in with me.
Ale tam oni lecą, co oni robią? Tak się jedzie? Drugie mam!
Flashuję ci za psa, poszedł flash za psa, poszedł flash.
Dorzucam, dorzucam, leci przed siebie, ty.
Ale tu więcej nie było.
Co ty kurwa robisz?
Ale ja mówię!
Tu więcej nie było.
No kurwa, jest lewo!
Pizda, kurwa, głupia.
Do mnie to było?
Do ciebie!
O! Mówię, że leci drugi!
Przede mnie, nie we mnie!
No przed ciebie powiedziałem!
No, a trafiłeś mi w jaja.
Ej!
Ja pierdolę.
Ty, bo sprawa jest, bo...
Przesuwać się stąd! Rozpierdolę cię!
Ty, ale to dobry chyba ten Mercedes jest.
Kurwa! Ja pierdolę!
Patrz, pojechałem. No gdzie? No jedź!
O kurwa, ale
Gdzie jest trasa?
Co to było, ale...
Kurwa.
Jest
Jebany kurwa! Zniszczę cię, Pongowski! No już on jeszcze jedzie i on przeżył to!
Przypadkowo gościowi przyjemność sprawiłeś.
Ej, privek jakiś wskoczył.
To u mnie.
Dzięki za żetony.
A, u ciebie jednak, sorry.
Ta, ta, ta. Siadłem na Red Bulla.
Dodał ci skrzydeł?
Ja nie wiem, jak go wyjebało do góry.
Pewny Red Bulla się. Pojemne dupko.
Nie no, ja nie dojadę już tego.